Until Dawn jest najlepszą grą, w której twoje decyzje faktycznie mają znaczenie. Iż wyszła wersja remake w 2024 roku, to właśnie ją chciałem ukończyć na 100%. Mamy łącznie do zdobycia 29 osiągnięć i w pierwszym podejściu ukończymy grę, utrzymując wszystkich przy życiu i postaramy się zdobyć wszystkie znajdźki. Historia zaczyna się od grupy znajomych spędzających czas na corocznym zimowym wypadzie do Blackwood Mountain. Po imprezie część grupy chce sprankować Hannah, która podkochuje się w Mike'u. Przygotowuje się ona do spotkania z Mike'iem na osobności w pokoju, podczas gdy czterech znajomych postanawia się ukryć. Gdy Hannah się rozbiera, zaczyna się orientować, że coś tu nie gra. Sam próbuje ją ostrzec, ale jest już za późno. Nie mogąc znieść takiego upokorzenia, samotnie ucieka do lasu. Beth, dowiadując się, co znajomi zrobili jej siostrze, rusza natychmiast za nią. Niedługo potem odnajdujemy ją w środku lasu, całą rozpłakaną i zmarzniętą. Beth chce ją pocieszyć, co przerywa jakaś tajemnicza postać. Obie zaczynają przed nim uciekać. Gdy są na skraju klifu, Hannah traci równowagę i spada, zabierając Beth ze sobą. W ostatnim momencie złapała się dużej gałęzi, trzymając Hannah drugą ręką. Pojawia się przy tym nieznany mężczyzna, który raczej chce nam pomóc, ale nieważne co wybierzemy, Hannah i Beth spadają na pewną śmierć. Kończąc to w bardzo tragiczny sposób, dostając potem pierwsze osiągnięcie za ukończenie prologu. Mija rok od zaginięcia Hannah i Beth. Josh, który jest ich bratem, zaprasza wszystkich na coroczny wypad do Blackwood Mountain, aby spędzić ze wszystkimi miło czas. Docierając na miejsce, przejmujemy kontrolę nad Sam. Idąc w kierunku kolejki, zacząłem zbierać pierwsze znajdźki i robimy pierwsze decyzje, które mogą mieć znaczenie w przyszłości. Poznajemy potem kolejnych znajomych, czyli Chrisa, Jess, Emily, nie lubię jej, Mata, Majka, Ashley. Tutaj się na szybko zatrzymamy, bo właśnie nią zdecydowałem się pokazać Matowi, jak sama Emily przytula się z Mike'iem. Potem wyjaśnię, dlaczego ma to znaczenie. I kiedy wszyscy docierają na miejsce, natrafiamy na samego gospodarza, czyli Josha. Kiedy mamy się dostać do środka, okazuje się, że klamka zamarzła, więc musimy jako Chris znaleźć sposób na ich otworzenie. Na samej górze w jednej z szafek odnajdujemy aerozol i otwieramy główne drzwi. W środku Matt chce skonfrontować Mike'a po tym, co zobaczył wcześniej, jednakże pomimo tego postanowiłem mu odpuścić. Tymczasem jego dziewczyna Emily wręcz przeciwnie, zaczyna się pultać do Jessiki, która jest nową dziewczyną Mike'a, bo w poprzednim roku Mike był jej chłopakiem. No ale cóż, nie układało się i teraz nie lubi Jessiki, bo jest z nim. Jessica też jej nie lubi, bo to przecież była Mike'a. Mam nadzieję, że to dobrze wytłumaczyłem. Dzięki temu, że Matt i Emily rozpoczęli osobne konfrontacje, po kłótni otrzymałem osiągnięcie Śmiertelna gorączka. Następnie jak w klasycznych horrorach wszyscy rozdzielają się. Emily idzie z Mattem po torebkę, którą zostawiła, a Mike i Jessica wyruszają do niewielkiej chatki. Przechodzimy przez opuszczoną kopalnię, widząc też podczas podróży kilka jumpscarów. W Ścieżkę blokuje nam całkiem spory stos drzew, co za bardzo nie przeszkadza samej Jessice. Nawet rzuca w Majka śnieżką, ale kiedy mamy jej oddać, magicznie wyparowuje. Teraz powracamy do naszej czwórki znajomych, która została w chacie. Josh wpada na świetny pomysł użycia tablicy duchów. Zleca Chrisowi i Ashley, aby ją odnaleźli, podczas gdy on idzie załatwić sam ciepłą wodę. Na dole słyszymy z Joshem jakiś dziwny hałas. Sprawdzając to, wyskakuje zakapturzony mężczyzna. Uciekamy przed nim, tylko by na końcu dowiedzieć się, że to był jeden z pranków Chrisa. Teraz ponownie wcielamy się w Mata, szukającego wraz z Emily jej torebki. Staramy się jej regularnie imponować, mimo że nie jest dla nas zbytnio miła. Następnie szukając dalej tej torebki, w której jak się dowiadujemy jest jedynie bielizna Emily, widzimy głowę świni nabitą na pal z krótką wiadomością. To potwornie zaniepokoiło obojga, myśląc, że jest to kolejny obleśny prank znajomych. Na tyle zrobiło się niekomfortowo, że aż porzuciliśmy poszukiwania. Tymczasem Josh, Ashley i Chris używają tablicy duchów, tak dla zabawy. Tym sposobem połączyli się z duchem, a dokładnie z samą Beth, co nam potwierdziła podczas zadawania pytań. Daje nam wskazówki, które dadzą większe światło na to, co się wydarzyło rok temu. Potem tracimy całkowitą kontrolę nad wskaźnikiem. Przez tą akcję Josh wkurza się na Ashley i Chrisa, mówiąc im, że to było po prostu żałosne. Tymczasem Mike szuka Jessiki, jednakże ona nie zniknęła, tylko postanowiła zrobić mu kawał. Idąc dalej, natrafiamy na rannego jelenia. Nie wygląda na to, że się z tego wyliże, więc postanowiłem go uspokoić. Zabiera go jakiś stwór. Mike wraz z Jessicą od razu uciekają jak najszybciej do chatki, przy okazji starając się niczego nie skopać. W środku Jessica orientuje się, że zgubiła swój telefon. Jeszcze zbyt niebezpiecznie na zewnątrz, na razie musimy o nim zapomnieć. A jednak nie, bo ktoś postanowił wybić szybę telefonem Jessiki. Traci ona cierpliwość, myśląc, że to tylko znajomi robią jakieś jaja. Na zewnątrz wyżywa się i kiedy myśleliśmy, że tylko skończy się na tym, na naszych oczach stwór ją atakuje, zabierając ją w głąb lasu. Wracając do Ashley i Chrisa, okazało się, że Josh zniknął i musimy go odnaleźć. Odnajdujemy też kilka sekretów. W salonie słyszymy dziwne dźwięki wydobywające się z kuchni. Właśnie tam zostajemy uśpieni przez samego psychopatę, nie wiedząc, co z nami zrobi. Teraz jako Mike ruszamy natychmiast na ratunek. Bardzo zależało mi na tym, aby nikt nie zginął, więc bez wahania brałem głównie te ryzykowne opcje. Nie popełniając żadnego błędu, mogłem trzymać tempo, doganiając Jessicę. Na samym końcu odnajdujemy ją bardzo poturbowaną. Na szczęście dawała oznaki życia. Zanim Mike mógł coś zrobić, zostaje ona zabrana na sam dół kopalni, nie wiedząc, czy to przeżyła. Jeszcze chcieliśmy dorwać nieznanego mężczyznę, ale nic z tego nie wynikło. Później Chris wybudza się. Spanikowany rusza poszukać Ashley, bo tylko ona została zabrana przez psychopatę. Tutaj będziemy mieli całkiem ważny wybór, bo w jednym z pomieszczeń widzimy Ashley i Josha przywiązanych do mechanizmu przypominający trochę te z filmów Piła. Chris ma proste zadanie, ma zabić jednego z nich. Zdecydowałem się tym razem ocalić Ashley. Pociągnąłem za dźwignię w stronę Josha. Przepraszam cię, ziomek, nie miałem wyboru. Uwalniamy koleżankę z opałów po tej traumatycznej scenie. Natrafiamy na Emily i Mata, starając się im wyjaśnić, co się właśnie stało.
Emily, zdając sprawę, jak bardzo poważna jest sytuacja, rusza natychmiast z Mattem do kolejki, aby wezwać pomoc. Tymczasem Mike, oj, naprawdę jest zdeterminowany, aby odnaleźć osobę odpowiedzialną za zabicie Jessiki. Trafiamy do opuszczonego sanatorium. Widzimy tam potencjalnego sprawcę karmiącego wilki. Później, poszukując kartę potrzebną do otwarcia drzwi, widzimy jakąś rękę z jakąś notatką, co postanowiłem ominąć szerokim łukiem. W pokoju dalej odnalazłem kartę, otworzyłem główne drzwi, a tam wilk wyskakuje zza drzwi. Nie skrzywdziłem go, więc nam odpuścił póki co. Chodząc po kolejnych pomieszczeniach, odblokowujemy jedne drzwi jednym strzałem z rewolwera, wypuszczając iskrę prosto w beczki pełne łatwopalnej cieczy. No cóż za przypadek, że akurat tam było. Takim sposobem wracamy znowu do Mata i Emily. Okazało się, że ktoś specjalnie uniemożliwił ucieczkę z tego miejsca. Nie mając wyboru, mamy tylko jedno wyjście. Pójść do najbliższej wieży radiowej. Na końcu jedynie widzimy ogromną przepaść, zawracając zostajemy otoczeni przez całe stado jeleni. Taką dramatyczną sceną lecimy prosto do Sam, spokojnie odpoczywającą w wannie. Psychopata już szykuje dla niej całkiem niemiłą niespodziankę. Sam słyszy hałasy i postanawia to sprawdzić. Przez to, że ten zbok zabrał jej ubrania, musimy teraz popylać w ręczniku. Myśli ona, że tylko znajomi robią jakiś nieśmieszny żart, co szybko dementuje sam psychol, pokazując jej, jak Josh umiera. Nagle wbija on z impetem do pomieszczenia. Nie chcąc zostać złapanym, rzuciłem wazonem w psychola, dostając osiągnięcie psychoza. Uciekamy przed nim jak najszybciej, jak się tylko da. Mamy też całkiem stresujące momenty, jednak koniec decyduje o tym, czy Sam nic się nie stanie. Ukryłem się w windzie, starając się nie ujawnić pozycji. Po chwili psychopata wnerwia się, że ofiara uciekła, dostając następnie osiągnięcie za ucieknięcie przed psychopatą. Dobra, Sam jest bezpieczna. A co z Mattem i Emily? No, wystarczyło jedynie przejść przez te całe stado, starając się nie zaatakować jednego, który stoi nam na drodze. No, było to bardzo trudne. Następnie bezpiecznie docieramy do stacji radiowej. Jako Emily postanowiłem zatrzymać flarę, bo może się przydać. Włączając zasilanie, próbujemy skontaktować się z posterunkiem straży. Dyspozytor na szczęście usłyszał, że potrzebujemy pomocy i słuchając się jego poleceń, staramy się dać mu jak najwięcej informacji. Daje nam znać, że wyśle helikoptery najszybciej jak się tylko da. Iż pogoda nie jest za bardzo po naszej stronie, jesteśmy zmuszeni poczekać aż do świtu. Bojecie? Na nasze nieszczęście jakiś stwór przeciął liny podtrzymujące wieżę radiową, która zaczyna spadać. W ostatniej chwili blokuje się, dając nam wybór, czy ocalić Emily jako Matt. Iż nie była dla nas zbytnio miła, mimo że chcieliśmy dla niej dobrze, a dodatkowo nie mamy niczego do obrony, od razu skoczyłem w bezpieczne miejsce. Jak się trzyma Ashley i Chris? No cóż, nie najlepiej. Bez przerwy są świadkami zjawisk paranormalnych, odkrywając też sporo niepokojących rzeczy. Na nasze nieszczęście oboje ponownie zostają złapani po tym, jak skupili się na lalce. Budząc się, mamy pistolet w ręce, a zabójca daje nam kolejny wybór. Musimy zabić siebie albo Ashley. Nie możemy zatrzymać mechanizmów, więc wolałem się tu poświęcić. Sam, uciekając dalej, odkrywa w jednym z pokoi plany psychopaty, które dają nam znać, że może to wszystko jest zaplanowane. Oglądając kilka rzeczy, potrząsnąłem kulą śnieżną, co nagrodziło mnie osiągnięciem. Odnajdujemy Mike'a podczas eksploracji, w końcu przebierając się w normalne ciuchy. Razem z nim wyważamy jedne drzwi, gdzie usłyszeliśmy odgłosy. Tym sposobem odkrywamy, że tak naprawdę pistolet był załadowany ślepakami. Psychopata nie chciał nikogo ze znajomych skrzywdzić, ponieważ za tą maską był sam Josh, dostając osiągnięcie za ujawnienie tożsamości psychopaty. Tymczasem w kopalni Emily na szczęście żyje i staramy się stąd wydostać. Odnajduje też tam całkiem niemiłą niespodziankę, a dokładnie odnajdujemy samą głowę Beth. Na naszej drodze staje potencjalny zabójca. Staramy się przed nim uciec, tylko że na końcu trafiamy na ślepy zaułek. Nie mając wyboru, ukrywamy się, co chyba nie było najlepszym pomysłem. Powracając do naszej grupki, teraz możemy zadać sobie pytanie. O co tu biega? Dlaczego Josh to wszystko zrobił? Jak to sam Josh wyjaśnia, był to według niego jedynie prank. Bardzo brutalny i chory prank. Chciał się tak odpłacić za to, co przyjaciele zgotowali z siostrą rok wcześniej i na dodatek wszystko nagrywał. Naprawdę widać, że coś ma nie tak z głową. Ale czekaj, skoro nie chciał on nikogo zabijać, to kto lub co zaatakowało Jessica? Mike, myśląc, że to była jego sprawka, ogłusza go i z Chrisem zamykają go w stodole, dopóki nie przyjadą gliny. Wracając szybko do Emily, ten potencjalny zabójca pomaga nam, dając zwykłe flary na wszelki wypadek, informując też, aby wynieść się stąd jak najszybciej. Szybko dowiadujemy się, dlaczego nam to powiedział. Jesteśmy gonini przez potwornie szybkiego stwora. Ryzykujemy nawet śmiercią i mając czas, wykorzystujemy flarę ze wcześniej, którą zostawiliśmy, aby odrzucić to coś na bezpieczną odległość, dostając osiągnięcie. Ledwo co, uciekamy przed nim, nie zostając na szczęście ugryzionym, ale za to nieźle poleciała. Bezpiecznie uciekliśmy do środka, gdzie wszyscy zaczynają się zbierać. Nagle słyszymy walenie w drzwi, więc idziemy to sprawdzić. Okazuje się, że za drzwiami stoi ten niby zabójca. Możemy go już nazwać nieznajomym, bo jednak pomógł Emily. Wyjaśnia wszystkim, że te stwory nazywają się Wendigo. Są to bardzo nieprzewidywalne stwory, które powstają na skutek kanibalizmu. Jeżeli człowiek zje kogoś na tej górze, dusza Wendigo wchodzi do ich ciała, zamieniając ich w to coś. Przypominamy sobie, że przecież zostawiliśmy Josha, więc Chris, który jest jego najlepszym kumplem, rusza na jego ratunek wraz z nieznajomym. Na miejscu nie ma po nim śladu, więc no mamy przesrane. Jesteśmy teraz otoczeni przez Wendigo. Wykorzystują ten moment, aby zabić nieznajomego. Nie tracąc czasu, Chris natychmiast ucieka do głównej chaty, odrzucając shotgunem Wendigo. Ashley od razu otwiera nam drzwi i uciekają wszyscy do piwnicy. Tam opracowujemy plan, jak uciec z tego koszmaru. Wszyscy dzielą się informacjami, co mogło się dziać w sanatorium, jak i w kopalni. Następnie Mike każe wszystkim zostać w piwnicy, podczas gdy on pójdzie poszukać Josha. Ashley podczas czekania czyta notatnik nieznajomego. Sam też postanawia przeczytać notatnik, dowiadując się więcej na temat Wendigo. Zdając sobie sprawę z powagi sytuacji, natychmiast idzie pomóc Mike'owi wraz z grupką. Mike w sanatorium uzbraja się w lepszy arsenał, przyłączając do siebie wilka z wcześniej. Dowiadujemy się też o tym, co się tutaj dokładnie działo. Odnajdując ostatnią notatkę, otrzymałem osiągnięcie za znalezienie wszystkich wskazówek. Mamy też do czynienia z Wendigo. Oj, i nie jest kolorowo. Widzimy ich niemalże na każdym kroku, ale na szczęście zabarykadowujemy drzwi. Mając chwilę spokoju, odnalazłem dziwny posążek, za który dostałem aż dwa osiągnięcia. Olśnienie i cmentarz dla pacjentów. Znowu atakuje nas Wendigo w kolejnym pokoju. Postanowiłem zabarykadować ponownie drzwi, zeskakując następnie do dziury. Chcemy, żeby wilk poszedł z nami, ale za bardzo nie chce, więc go zostawiamy. Przynajmniej utrzymaliśmy go przy życiu. Na końcu zawahałem się nad strzeleniem w beczki, nie wiedząc, co się teraz stanie z Mike'iem. Otrzymujemy następnie cutscenkę, gdzie bardzo poturbowana Jessica odzyskuje przytomność. Dzięki temu, że nie umarła, dostałem szybko osiągnięcie przez wrota piekieł. Znajomi ruszają ocalić Mike'a. Ścieżka okazuje się być zablokowana, więc Sam decyduje się sama kontynuować podróż, podczas gdy inni będą czekać w piwnicy. Wspinamy się na sam szczyt i docierając do sanatorium ratujemy Mike'a z opałów. W kopalni oboje dalej szukają Josha. Odkrywamy tam, czytając głównie z notatki, że Hannah pożerała Beth, co wskazuje, że ona nie umarła od razu i może zamieniła się w Wendigo. Po odczytaniu tego dostałem osiągnięcie za znalezienie wszystkich wskazówek na temat bliźniaczek. Eksplorując dalej, odnajdujemy Josha, który już kompletnie stracił rozum. Sam wie, że za bardzo nie będzie w stanie pójść krótszą drogą na powierzchnię, więc ona postanawia pójść sama, aby dać znać innym, że wszystko gra. A Mike i Josh idą okrężną drogą. Wracając, Mike zostaje wciągnięty pod wodę, zostawiając Josha sam na sam z Wendigo. Dzięki temu, że przeczytaliśmy ostatni notatnik, Josh rozpoznaje w potworze samą Hannę. Nie zabija go, a jedynie zabiera go nie wiadomo gdzie. Pamiętacie Mata? Tak, on żyje i odnajduje Jessikę samotnie chodzącą po kopalni. Przez to, że jest ona poważnie ranna, nie możemy normalnie biec. Oboje uciekają przed Wendigo, ukrywając się przed nim, pilnując też, aby Jessica nie umarła. Uciekamy tak przed niebezpieczeństwem, więc już mamy gwarancję, że oni przeżyją. Jako Sam, uciekając do chaty, odnalazłem ostatni totem z 36 dostępnych, dostając osiągnięcie czy to omen. Moment kulminacyjny dzieje się w głównym budynku. Musimy tam ocalić wszystkich znajomych za wszelką cenę. Wendigo walczą tam ze sobą, co doprowadza do uszkodzenia rury, z której wylatuje gaz. Szybko z Mike'iem opracowujemy plan, aby wysadzić ten budynek w powietrze, bo same Wendigo mogą jedynie zginąć od samego ognia, więc eksplozja powinna dać radę. Wdrażając ten plan w życie, staramy się ocalić Mike'a przed niebezpieczeństwem, podczas gdy pozostali znajomi wychodzą na zewnątrz. Mając już pewność, że wszyscy uciekli, natychmiast biegniemy w stronę przełącznika. Na szczęście w ostatniej chwili udało mi się to zrobić, wywołując ogromną eksplozję. Takim sposobem ocaliłem wszystkich, dostając na sam koniec 3 osiągnięcia, a dokładnie za ukończenie gry, za nieskrzywdzenie żadnego żywego zwierzęcia i za utrzymanie wszystkich przy życiu. W epilogu jeszcze widzimy, jak wszyscy są przesłuchiwani Oprócz Josha, bo on został w kopalni, co nie skończyło się dobrze. Okej, po takim absolutnym kinie pora zdobyć kilka pomijalnych osiągnięć, korzystając z sekcji epizody. Pierwsze pomijalne osiągnięcie zdobyłem za odnalezienie wszystkich wskazówek na tropie z nieznajomego. Drugie wymaga od nas, aby Emily spoliczkowała Ashley. Najpierw trzeba doprowadzić do tego, że zostanie ugryziona. Następnie musimy ją oszczędzić w piwnicy, bo Mike i Ashley myślą, że może się zamienić w stwora. Następnie musimy powiedzieć Emily, że ugryzienia nie są zaraźliwe, na co ona potwornie się na niej wyżywa. Sam mówi, że to nie jest jej wina, ale nie słucha i po chwili dzieje się to.
Nie chcę cię więcej znać, ty suko.
<laughs> Na pewno po takim traktowaniu chyba zasługiwała na tą kulkę w łeb. Następnie musiałem Mike'iem skutecznie uciec z sanatorium bez pomocy Sam. Wystarczyło jedynie, że na końcu strzeliłem w beczki i tak osiągnięcie nam wpadło. Zdobyłem też kolejne za zrobienie kiepskiego zdjęcia z Jessicą i później chciałem zdobyć dwa osiągnięcia, czyli nie pozwól mu wejść i tylko przyjaciele przeżyją. Musiałem od danego chapteru zabić niemalże wszystkich oprócz Mata i Jessiki. Zabiłem Ashley, korzystając z włazu, w którym ukrywał się Wendigo. Przepraszam, Ashley, że musiałaś tak skończyć. I na samym końcu jedynie musiałem skopać wszystkie quick time eventy, aby Sam i Mike mogli umrzeć. Po zabiciu Sam, Mike poświęca się, wysadzając wraz z nim wszystkie Wendigo, co na końcu nagrodziło mnie osiągnięciem tylko przyjaciele przeżyją. Następne osiągnięcie dostaniemy, jeżeli będziemy chcieli zmienić przeszłość, bo nie mówiłem wam, ale co każdy rozdział w grze mamy rozmowę z psychologiem i zależnie od decyzji elementy gry mogą się zmienić. Korzystając z tego samego zapisu, musimy ponownie ukończyć prolog, a następnie dr Hill mówi, że przecież nie możemy zmienić tego, co się stało, przebijając czwartą ścianę, dostając tak osiągnięcie. Kolejne osiągnięcie jest związane z Joshem, bo w pierwszym podejściu zmienił się w Wendigo, ale w remake'u możemy doprowadzić do tego, że się w ogóle nie zamieni. Psycholog jest do tego kluczem. Aby tego dokonać, starajcie się być dla niego jak najbardziej mili i pod żadnym pozorem go nie atakujcie. To jest najważniejsze. Dajemy potem, że znajomi skrzywdzili Josha, na co dr Hill odpowiada, że przecież go nie skrzywdzili, co jest prawdą. I Josh, rozumiejąc, że ma rację, dajemy opcję tak mi przykro. Bardzo ważne jest to, żeby każdy pozostał przy życiu, inaczej wszystko pójdzie na nic. Na samym końcu gry, zamiast Josha zamieniającego się w Wendigo, widzimy, jak żałuje swojej decyzji i stara się teraz znaleźć odkupienie, dostając potem osiągnięcie. Okej ludzie, teraz pora na gwóźdź programu, a dokładniej musimy zabić wszystkich znajomych w następnym podejściu. Wybierając też te najgorsze decyzje. Z takich ważniejszych rzeczy doprowadziłem najpierw do śmierci Jessiki, ociągając się. W sanatorium, o ile pamiętacie tą rączkę, to teraz musimy wejść z nią w interakcję, pokazując, że to była sama pułapka na niedźwiedzie i nie możemy od razu wydostać się z tej pułapki. Musimy najpierw doprowadzić do tego, że maczeta się złamie, a potem ułamaną maczetą musimy odciąć sobie palce, dostając osiągnięcie. Następnie podczas wyboru, kto umrze, musimy zastrzelić Ashley, co gwarantuje śmierć Chrisa. Nieważne jak bardzo będziemy się starać, Ashley po prostu się zawaha i go nie wpuści, doprowadzając do jego śmierci. Ale hej, jest za to osiągnięcie.
A na sam koniec zabiłem wszystkich najszybciej jak się tylko dało. Nawet wykończyłem Josha w kopalni. Tak, dostajemy ostatnie dwa osiągnięcia, czyli to już jest koniec i osiągnięcia z Symfonii Grozy za zdobycie wszystkich osiągnięć. I tak wygląda Until Dawn na 100%. Po zaledwie 27 godzinach zdobyłem odznakę w tej grze i dziękuję wam bardzo mocno za oglądanie. Też bardzo chciałem podziękować wspierającym, a dokładnie Archiwum Gibi, Nawiki, są to nowi wspierający na tym kanale i dziękuję Fofuinowi, Król Lew i Hyde Souls za to, że też wspierają ten kanał od kilku miesięcy. Jeżeli ty też chcesz się pojawić na końcu filmu, to zapraszam do wspierania. A teraz trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale.